Sie, siemaneczko, ziomeczki, patrzcie, wyruszyłem w podróż, by sobie latać po świecie i znalazłem opuszczone iglo, które jest samo. Ale jak znajdziecie opuszczone iglo, gdy będziecie sobie chodzić po świecie, to rozkopcie dywan i patrzcie, co jest pod iglem. Pod iglem jest takie coś, yy, że yy, takie coś będziecie mieli. I tutaj jest zombiak taki, a i tu jest taki zwyczajny. Tu będzie jakaś potka, jest potka, biorę sobie już ją. Tu macie koks, złote jabłko. I Antek, teraz powiedz, o co w tym chodzi, bo ja już ja nie wiem. Mówiłeś mi coś tam.
E, no to tak, rzucamy potkę z osłabieniem na villagera.
Dobra, poczekaj. To nie jest żaden cheat, ludzie.
Rzucamy, gdy bąble już się na nim będą unosić, bierzemy do ręki złote jabłko, które możemy skraftować z gold nuggetów. E, najeżdżamy i klikamy ulecz.
I klikamy wylecz to, widzicie?
Wylecz, tak? I teraz to może potrwać cztery minuty na, nawet.
Klikamy i on, i on, i patrzcie! I, i patrzcie, i tutaj jak widzicie, co się z nim dzieje, jaki głupi jest teraz. I to może potrwać nawet cztery minuty. I tak się właśnie y, leczy villagera.
Leczy villagera.
Jeśli musicie znaleźć samą wioskę, jak wyleczy tego villagera i postawicie obok niego to coś, co się zmienia w kujona, y, pulpit, to wtedy on będzie miał dla was na przykład y, ostrość pięć za pięć emeraldów.
Pulpit.
pięć emeraldów. To jest bardzo opłacalne. No tak, Szymon. Więc widzicie, yy, to się nagrywa, mam nadzieję, tak. Jeśli on się teraz zmieni, wszyscy zostawiacie lajka i suba. Yy, oglądacie to, żeby było dużo wyświetleń. <laughs> Po co ja to mówię, nie wiem, ale...
I żeby kasa się zgadzała.
Żeby kasa się zgadzała oczywiście. I, I patrzcie, on się zamienia teraz, bo kliknąłem wylecz. I nie będę, nie będę stopował, bo pomyślał, że go zabiję. I, i, i włożę do y, normalnego villagera tutaj. Nie. Ja tak nie, ja nie cheatuję. Y, y, znaczy, no nie cheatuję w ogóle. O, teraz się zacznie. Się trzęsie coś. To jakieś auto przyjechało. Bo jesteśmy na dworzu właśnie, bo jest dziś ciepło bardzo. Leczy się, leczy się. Antek, ty to kiedyś robiłeś. To, to zadziała?
Tak, robiłem to kiedyś i zadziała. Tylko trzeba no poczekać, tak? Bo to może potrwać rzecz.
Ja oglądałem kiedyś takiego youtubera i on wyleczył villagera. Ja myślałem, że to jest niemożliwa rzecz, żeby wyleczyć villagera. Trzeba mieć jakiś Minecraft jeden szesnaście. I widzieliście, co się teraz stało? Zamień z nim coś. Patrzcie.
Postawić pulpit.
To jest kartograf.
Pulpit mu musisz postawić.
Dobra. Yy, szczytujemy teraz pulpit. Nie myślcie, że jestem cheaterem. Patrzcie, jakiego ma fajnego skina. Rejda. Yy, dobra. Szczytujemy pulpit. Tylko yy, kreatyw...
Y, co?
Nic.
Dobra, yy, ale widzicie, mamy villagera. Teraz weźmiemy pulpit. To się nazywa pulpit na pewno.
No.
Tak, to się nazywa pulpit.
P, U, L...
Może krzesło.
Jest, dobra.
Krzesło to ty jesteś, Szymon.
Pulpit. Wielkie jest. Hop, hop. I co z nim teraz? Nie to...
I teraz chwila, bo on jest kartografem. Nie wiem. Coś nam się zbagowało.
Dobra, ale i tak jest dobrze. Chyba nie tą stroną, co trzeba, bo to postawiłem.
Nie, dobrze mu postawiłeś, tylko on po prostu jest kartografem.
Czekajcie, dobra, czekaj.
Mus-, czy muszę zobaczyć, czy tu nie ma jakiegoś y, krzesła kartograferskiego.
Więc widzieliście, na odcinku wyleczyliśmy villagera. Zostawiacie za to suba i lajka.
No nie wiem, nie wiem, nie ma tego. Nie wiem, coś nam się zepsuło, ale wam to na pewno będzie działać.
Dobra. Dobra, to no. Widzieliście, co się stało przed chwilą? Albo zrobimy ewentualnie tak, że tak, tak, patrz. Kurczę, dlaczego u niego się nie da tego pulpitu? Ten pulpit u niego nie działa, czy co jest? Czekajcie, zastopuję, bo ktoś wyszedł. Dobra, dobra już, bo ta moja babcia na chwilę wyszła po coś, bo co? Nie chciałem, żeby był hałas. Więc widzicie, y, mamy tutaj villagera wyleczonego i tutaj drugiego też tego samego jakby.
Tu nie po prostu.
Spróbujemy u niego postawić ten pulpit. To też jest debilem i się nie da.
No.
Nie, to nie zadziała.
To nie zadziała. Dobra, ale widzieliście chociaż, że wyleczyłem go. Za to, że wyleczyłem, zostawiacie suba i lajka.
A ty wychodź.
A ja wychodzę. Zastopuję. Dajcie suba, lajka. Yy,
Dzwoneczek.
Dzwoneczek, chcecie zobaczyć następny odcinek, jak podbijamy yy, twierdzę. Yy, Przepraszam za moją mamę, bo mnie wołała na chwilę po co, coś. Yy, więc widzieliście, jak uleczyliśmy villagera. Zostawcie suba i lajka. I dzwoneczek, chcecie zobaczyć następny odcinek, jak podbijamy yy, twierdzę Netheru. Yy, na